Siema, tu Wahacz. Aktywne tempomaty, asystenci utrzymania pasa ruchu, generalnie systemy półautonomicznej jazdy, rzadko o nich mówię w testach, dlatego uznałem, że warto poświęcić jest im dedykowany odcinek pokazujący, jak się oni zachowują. W chwili obecnej jestem w Renault Clio nowym, wyposażonym właśnie w ten system, więc pokażę Wam, jak on się zachowuje i też na końcu powiem, dlaczego nie mówię o tego typu rozwiązaniach w testach, no ale zacznijmy od początku. Z czym mamy tutaj do czynienia? Mamy do czynienia z systemem, który nazywa się bardzo uczciwie asystentem jazdy w korku, a także na autostradzie. Teraz korzystam cały czas z tego systemu, więc możecie patrzeć, nie, nie dotykam, troszeczkę dotykam pedał gazu, ale o tym powiem za trochę później i w ogóle nie dotykam pedału hamulca na, od momentu włączenia nagrywania. System nazywa się bardzo uczciwie, tak jak wspominałem, asystent jazdy w korku, a także na autostradzie. Uczciwe jest to moim zdaniem z tego względu, że słowo pilot, które użyte może zostać do opisu tego typu rozwiązań i nieraz jest używane u konkurencji, jest trochę mylące, ponieważ mnie na przykład, ja mam bardzo silne powiązanie słowa pilot ze słowem auto, jeśli chodzi o wspomaganie prowadzenia, kierowania pojazdem jakimkolwiek z lotnictwa, a słowo autopilot nie do końca pasuje, żeby opisywać współczesne systemy tego typu, ponieważ mamy tutaj do czynienia z autonomią na poziomie drugim, co oznacza, że wciąż nie dotykam pedału hamulca, ten samochód sam staje. Mamy do czynienia z autonomią na poziomie drugim, co oznacza, że ten samochód może właśnie skrę- skręcać lekko, może przyspieszać, hamować, ale cały czas musi być na nadzór ze strony kierowcy i nie ma możliwości, żeby ten samochód sam to robił i nie ma możliwości, żebym ja sobie teraz wyciągnął książkę i, i ją zaczął czytać. To dopiero będzie można zrobić w poziomie piątym tej autonomii, która według niektórych ma się pojawić za kilka dekad, według niektórych nigdy w ogóle nie osiągniemy takiego poziomu zaawansowania, żeby dało się to zrobić przy tylu różnych zmiennych. Nie wiem, która opinia jest słuszna, nie znam się na tym, ale nawet w tych najbardziej, najbardziej optymistycznych poziom piąty osiągniemy nie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, tylko w dwa tysiące czterdziestym trzecim, więc nazywanie ich autopilotami jest jeszcze dużym nadużyciem, a nazywaniem asystentem jazdy w korku i na autostradzie już takim nadużyciem nie jest. Zrobiłem cięcie, ponieważ światło, na którym stanąłem, było bardzo długie, a zanim skończył się korek i uznałem, że ponieważ chcę Wam pokazać ten system w warunkach bojowych, to muszę jakiś kolejny zator drogowy znaleźć i w chwili obecnej go nie ma. Można powiedzieć, gdzie są te korki, kiedy ich potrzebujemy. Gdybym się gdzieś spieszył, to na pewno te korki by były, a tak to ich nie ma. No, szukam dalej, mam nadzieję, że zaraz coś dla Was znajdę.
Na miejskich ulicach nie mogłem znaleźć korka, więc musiałem wyciągnąć broń ostateczną w postaci drogi ekspresowej S osiem, gdzie w okolicach Wisły korek jest w godzinach porannych tak pewny, jak to, że po nocy nadchodzi dzień. I w chwili obecnej, jak widać, również nie ma nic po-, poza standardem na tej drodze. Jest solidny zator, więc mogę przedstawić dokładnie, jak działa ten asystent jazdy w korku. Działa on tak, że po lewej stronie kierownicy mamy przyciski odpowiedzialne za tempomat. Kiedyś one były też tutaj w tunelu środkowym. W chwili obecnej to wszystko jest już skupione po lewej stronie, pod kciukiem, to jest ok. Względem jeszcze Renault sprzed paru lat pozytywną zmianą jest również to, że mamy tutaj tempomat aktywny już od zera kilometrów na godzinę, więc jest on w pełni używalny w korku. Kiedyś ten system działał od czterdziestu dopiero kilometrów na godzinę, teraz jest już od zera. Przy okazji też powiem, że nie naciskam teraz w ogóle pedału hamulca podczas nagrywania tej jazdy w korku. Też samochód ma włączony tryb utrzymywania pasa ruchu, więc pomimo tego, że muszę trzymać kierownicę, bo jeśli nie trzymam, to pojawia się komunikat, żebym przejął kierowanie, to takie drobne łuki, które się pojawiają na tej drodze, samochód sam, sam pokonuje, więc ja po prostu trzymam tą kierownicę w formie takiej upewniania się przez komputer, że wszystko jest ok, ale on sam wy-, dokonuje pewnych drobnych korekt na, na drobnych takich łukach, które zdarzają się zresztą podczas jazdy z małymi prędkościami, praktycznie każdy łuk jest łagodny, więc, więc podczas takiego pokonywania drobnych zakrętów on sam, sam utrzymuje właściwy tor jazdy. Jeśli chodzi o utrzymywanie prędkości, to nie muszę dotykać w ogóle pedału hamulca w chwili obecnej. Muszę d-, tylko w jednym przypadku dotykać pedału gazu. Gdy samochód wyhamuje do zera, teraz akurat nie miał takiej możliwości, ale gdyby wyhamował do zera, to on nie ruszy do momentu, kiedy nacisnę pedał gazu. To nie musi być długie naciśnięcie, intensywne, wystarczy tylko go lekko musnąć, żeby potwierdzić, powiedzieć komputerowi: dobra, żyję, i znowu ruszając samochód, nie tworzysz pocisku, który jedzie bezwiednie, bez kontroli kierowcy, tylko ten kierowca cały czas tam jest, więc to jest jedyna ingerencja, jaką trzeba wykonać w ten tempomat, jeśli chodzi o wciskanie pedałów. Poza tym pedał hamulca jest zupełnie niepotrzebny, ponieważ ten samochód sam wytraca prędkość. Jeśli byśmy uznali, że przyspiesza on zbyt delikatnie jak na nasze standardy, a ten system działa w ten sposób, to znaczy on przyspiesza nieraz tak, tak bardziej spokojnie, nie przyspiesza tak bardzo dynamicznie, może teraz to będzie widać. Widzicie? Naciskam ten i on spokojnie, spokojnie, spokojnie i dopiero teraz zaskakuje i znacznie szybciej przyspiesza. To jest wynika z tego, jak długo stoimy. Gdy się stoi bardzo króciutko, to ten system zaskakuje bardzo szybko, jeśli chodzi o mocniejsze zwiększanie prędkości. Jeśli stoimy trochę dłużej, to ten system zaskakuje po chwili, tak jakby się upewniał po dłuższym postoju, że wszystko jest ok, więc jeśli to dla nas jest zbyt wolne, to możemy nacisnąć, tak jak ja teraz naciskam pedał gazu, ten system się dezaktywuje, przyspieszamy tak jak chcemy On cały czas działa, jeśli chodzi o hamowanie. System dezaktywuje się chwilowo, my przyspieszamy tak, jak my chcemy, wciskając pedał gazu zgodnie ze swoim uznaniem. Gdy puścimy ten pedał gazu, to system natychmiast znowu wkracza do akcji i już przejmuje kontrolę nad utrzymywaniem tempa, więc to mi się podoba, więc że możemy sami ewentualnie go wspomóc, jeśli chodzi o przyspieszanie, a nie trzeba tutaj nic się bawić, nie trzeba wcale naciskać na kierownicy, ponownie go aktywując. Jedynie gdy się naciśnie pedał hamulca, tak jak ja to zrobiłem teraz, to ten system się dezaktywuje, jest wyłączony i dopiero wtedy trzeba nacisnąć pedał, pedał, znaczy przycisk na kierownicy i dopiero on się znowu aktywuje. Więc to jest jedyna, jedyna sytuacja, tylko wciśnięcie pedału gazu może ten system, poza oczywiście wciśnięciem świadomym przycisku na kierownicy, ten system aktywnego tempomatu dezaktywować. W systemie tym oczywiście można utrzymywać również dystans, który dzieli nas od poprzedzającego samochodu. Są cztery różne poziomy, które do, w dobry sposób się zmieniają, to znaczy mamy jeden, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie ma tak, że od razu z czwórki przechodzimy na jedynkę skokowo, tylko to tak od bandy do bandy się odbywa. Dystans przy najmniej, przy najmniejszym ustawionym jest moim zdaniem rozsądny, nie jest zbyt duży, chociaż niektórzy mogą uznać, że jest on jednak zbyt duży i na pewno jedna osoba, która będzie jechała na tym systemie, doświadczy tego, że ktoś inny się po prostu wciśnie przed nią, no ale to jest urok jakichkolwiek tempomatów, że tempomat ma w pierwszej, w pierwszej kolejności zwraca uwagę na bezpieczeństwo, a inne osoby zwracają przede wszystkim uwagę na to, aby być jak najszybciej w u celu, nie bacząc aż tak bardzo na te kwestie bezpieczeństwa i nie utrzymając dystansu odpowiedniego, więc dystans moim zdaniem jest bardzo, bardzo rozsądnie utrzymywany, aby właśnie utrzymać odpowiedni poziom również bezpieczeństwa. To jak inni wykorzystują to, to, to już nie mogli ludzie z Renault tego przewidzieć. Oni zrobili to tak, jak należy, jeśli chodzi o utrzymanie dystansu. Przejechałem z asystentem jazdy w korku kilkadziesiąt kilometrów po Warszawie. W chwili obecnej jeszcze dopowiem, nie hamowałem w ogóle, on sam zahamował, teraz sam przyspieszę, ja nie dotykam w ogóle żadnych pedałów. Przejechałem kilkadziesiąt kilometrów i ani razu mnie on nie zawiódł, ani razu nie było takiej sytuacji, że nie wykrył innego samochodu, że zaczął przyspieszać jakoś niebezpiecznie. Ani razu nie musiałem go powstrzymywać, ratując sytuację w takim, takiej normalnej jeździe podczas toczenia się w korku czy coś w tym stylu, więc pod tym kątem jest on god, godzien zaufania. Na podstawie tych kilkudziesięciu kilometrów mogę powiedzieć, że ani razu mnie ten system nie zawiódł. Przeniosłem się na drogę szybkiego ruchu, gdzie prędkości, jakie można osiągać, są bardziej adekwatne do jej nazwy. Jestem na południowej obwodnicy Warszawy i aktywuję sobie teraz tempomat.
sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, utrzymanie pasa ruchu. Już teraz jedzie się w trybie półautonomicznym, wykrył linię, więc zobaczymy, jak będzie sobie radził z zakrętami, które się pojawią. Te zakręty tutaj nie są ostre, no ale zawsze jakieś są i utrzymuję na razie prędkość za tym samochodem dostawczym, ponieważ chcę Wam jeszcze powiedzieć troszeczkę o, o tym, jak to auto zachowuje się w korku. Jedna, o jednej rzeczy zapomniałem wspomnieć, że gdy przed nami jedzie jakiś samochód, to ten to system spokojnie może wytracać prędkość do zera, czyli możemy się toczyć za nim dwanaście czternaście kilometrów na godzinę. Ale gdy mm, przed nami nie ma nikogo, to minimalna prędkość, do jakiej może dążyć ten system, gdy właśnie nie ma żadnej, żadnego celu przed sobą wyznaczonego, do którego dostosowuje prędkość, to trzydzieści kilometrów na godzinę. To jest taka jego minimalna prędkość, do której on może dążyć. I teraz już skupmy się na jeździe na drodze szybkiego ruchu. Gdy zmieniłem pas, to system utrzymania pasa ruchu się dezaktywował, już się znowu aktywował, też się, też zaczął ten system te aktywnego tempomatu przyspieszać do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, ponieważ nie miał auta w swoim polu tam radaru prze-, przed sobą, więc generalnie zasady działania są takie same. Teraz mogę trzymać ręce nad kierownicą, nie bezpośrednio na, żeby pokazać, jak zachowuje się układ elektroniczny na łuku. Fajne jest to, że nie ma odbijania od, od lewego do prawej krawędzi pasa, tylko, tylko trzyma się z grubsza środka tego pasa. Zbliżyłem się do innego samochodu, zwolnił, więc to pod tym kątem jest ok. Nie ma też oczywiście tutaj mowy o tym, że jakieś ostre zakręty ten asystent utrzymania pasa ruchu będzie ogarniał. One mogą być co najwyżej lekkie, takie autostradowe łuki, dlatego ten system nazywa się asystentem jazdy w korku i na autostradzie, ponieważ jakieś ostrzejsze zakręty on wtedy nie dałby rady, ale na delikatnych łukach, jak widać, bez problemów się wszystko tutaj dzieje automatycznie. Oczywiście muszę trzymać ręce na kierownicy, teraz tylko testowo trzymam je tuż nad, żeby pokazać, jak ten system działa. Czasami po kilku tam nastu sekundach prosi, żeby położyć te ręce na kierownicy. Można go jakoś tam oszukać, instalując te butelki. Słyszałem, nie próbowałem tego, ale żeby po prostu było symulacja obciążenia rąk. Nie próbowałem, tak jak mówiłem, tego, ponieważ jest to niezgodne z przeznaczeniem tego systemu, ze zdrowym rozsądkiem i z bezpieczeństwem, no ale jest taka, jest taka możliwość. Gdyby ktoś bardzo się uparł, więc nie polecam, no ale od, na tym to właśnie działa, że musi być jakieś obciążenie kierownicy, żeby ten system wiedział, że wciąż ktoś tutaj nad nim czuwa. Znowu zbliżam się do przeszkody, czyli samochodu, który jedzie przede mną. Ten system automatycznie zwalnia. Ani razu nie dotknąłem ani hamulca, ani gazu od momentu, w którym zacząłem nagrywać podróż po autostradzie, więc spokojnie można sobie tak dłuższy okres pojechać, ponieważ nie robi ten system żadnych nieprzewidywalnych rzeczy w takiej, w takiej normalnej jeździe, zmiana pasa, dojeżdżanie, cofa, dojeżdżanie, zwalnianie, jakieś delikatne łuki. Można sobie spokojnie w trybie półautonomicznym w taki sposób podróżować.
Pokazałem już, jak to wszystko wygląda w Renault Clio i że wygląda spoko. Teraz czas powiedzieć, dlaczego nie wspominam o tego typu rozwiązaniach w testach. Dzieje się tak dlatego, że nie uważam, aby na obecnym etapie rozwoju technologii w motoryzacji, mówię tutaj ogólnie o branży, nie tylko o Renault, nie uważam, aby były one potrzebne w samochodach i nie uważam też, że są one czymś jednoznacznie dobrym. I już mówię dlaczego. Jeśli w przyszłości pojawi się zapis w przepisach prawa, że za szkody wywołane nieprawidłowym działaniem systemów elektronicznych odpowiedzialnych za autonomię jazdy, szkody nie, odpowiedzialności nie ponosi osoba znajdująca się wewnątrz takiego pojazdu, to wtedy tego typu systemy będą dla mnie ok, ponieważ po pierwsze będzie to oznaczało, że są one już na tyle niezawodne, że ktoś zechciał wpisać taki, takie coś do kodeksu jakichś prawnych. A po drugie, będzie to oznaczało, że jeśli coś się stanie z tym pojazdem, jeśli on wjedzie w kogoś, w inny samochód czy coś, to ja nie będę ponosił odpowiedzialności. Co najwyżej, jeśli nie zdarzy mi się jakaś, jakaś szkoda fizyczna, nie wiem, nie złamię nogi, to nie będę ciągany po sądach, nie będę miał z tego typu, z tego powodu żadnych problemów, ponieważ będzie mnie chroniło prawo. Dopóki tak się nie dzieje i dopóki ja i tak odpowiadam w pełni za to, jak jedzie samochód i co się z nim stanie i czy w coś uderzę, czy też nie, to po co mam nadzorować system, co do którego działania nie mam w stu procentach zaufania, pomimo tego, że on działa ok, to nigdy nie wiem, jak zadziała, jak zadziała za pięć minut albo za trzy minuty. Po co mam to robić, skoro to i tak mogę robić samemu? Więc to jest dla mnie trochę bez sens tego typu systemów aktualnie, że ja i tak muszę, nie mogę zacząć sobie teraz czytać książki, ani nie mogę zacząć na przykład siadać po turecku, bo muszę mieć cały czas ręce, na przykład załóżmy sobie teraz aktywuję ten moduł i utrzymanie pasa ruchu, więc ja, ale ja i tak muszę trzymać ręce na kierownicy, i tak muszę trzymać ręce na, na pedałach, bo gdybym tego nie robił, no to to by była skrajna głupota, więc po co mam sobie dokładać jeszcze dodatkową warstwę kontroli, ponieważ tak trzeba kontrolować drogę. To, co się dzieje, co robią inni użytkownicy ruchu w samochodach, co robią piesi, co robią zwierzęta. Nad tym, na tym trzeba się cały czas skupiać i tak trzeba to robić. Więc po co mam poza kontrolowaniem tych aspektów, mam jeszcze kontrolować system, który kontroluje drogę i który może zadziałać dobrze albo nie. Dla mnie to osobiście bardziej męczy taka jazda na, tak z tymi systemami półautonomicznej jazdy, niż gdy jadę sam i gdy wiem, że po prostu w stu procentach wszystko jest uzależnione ode mnie, że jeśli mi nie odpadnie koło, no to ja, ja Odpowiadam za to, czy samochód zahamuje, skręci i jak to zrobi, a nie system, który może zadziałać dobrze, a może zadziałać źle. Druga rzecz, która nie przekonuje mnie w nich, to to, że jeśli ktoś jednak jedzie kilkadziesiąt, kilkaset kilometrów z takim systemem aktywowanym, to nie ma siły, żeby nie zaczął na nim w jakimś tam stopniu polegać. Nie ma siły, aby taka osoba nie zaczęła postrzegać tego, no działa wszystko ok, to zmniejszam swoją koncentrację, ponieważ jeśli coś się stanie, to ten system mi tam pomoże. Więc jest rozproszenie odpowiedzialności, jest też rozproszenie koncentracji. Jeśli coś się stanie złego, nieprzewidzianego, nieprzewidywalnego i ten system nie jest do tego przystosowany, to po prostu czas reakcji takiej osoby będzie, nie mówię, że jakiś diametralnie dłuż, dłuższy. Nikt nie będzie przecież tam kontemplował przez dwanaście sekund, jak mu wypadnie, nie wiem, zwierzak na drogę, że o, ciekawe, czy aktywny tempomat, radar to zauważy, czy też nie i ciekawe, czy, za, czy zahamuje. Nie, na pewno to będzie reakcja bardzo szybka, ale jednak to będzie reakcja chwilę spóźniona, ponieważ na początek człowiek będzie musiał się przestawić z tego trybu obserwatora, jazdy, nadzorcy, do trybu osoby, która w stu procentach odpowiada za tą jazdę, więc to jest moim zdaniem największe, największe zagrożenie, jeśli chodzi o, o tego typu systemy, że one po prostu rozleniwiają, a i tak nie można im w stu procentach zaufać, ponieważ one nie są przystosowane do działania w sytuacjach ekstremalnych i gdy zmieni się światło na zielone, to wam powiem, o co, co mam na myśli. Światła się zmieniły, zacząłem dalej nagrywać, ale w trakcie nagrywania wyczerpała mi się bateria w kamerze i zanim ją naładowałem, też do końca nie pamiętałem, gdzie skończyłem, więc uznałem, że żeby się nie powtarzać i żeby tam nie kombinować, to dogram samą końcóweczkę w innych okolicznościach, dlatego właśnie jesteśmy już nie wieczorem, a w ciągu dnia i to na zupełnie innej drodze. I wracając do tematu, dlaczego te systemy nie działają w sposób ostry, taki intensywny, jeśli chodzi o skręcanie, przyspieszanie? Wynika to z tego, że interpretacja rzeczywistości, którą te systemy mają dzięki syst-, dzięki kamerom, jakimś tam czujnikom, radarom, różnym innym układom elektronicznym, nie jest w stu procentach pewna te zg-, zgodności ze stanem faktycznym. I konstruktorzy tych systemów byli tego świadomi i wiedzieli, że jeśli ten system na przykład wykryje, że przed nami jest ostry zakręt, a tego zakrętu nie będzie, to wjedziemy albo komuś do ogródka, albo kogoś potrącimy, albo wjedziemy do rowu, albo uderzymy w stojące, zaparkowane samochody. W związku z czym musieli wygładzić trochę działanie tych systemów, żeby one działały właśnie w sposób bardziej, bardziej defensywny, żeby po prostu nie powodować tego typu niebezpiecznych sytuacji. Dlatego na przykład wszelkie ronda, wszelkie drogi takie krajowe, zwykłe, z większą ilością zakrętów są dla tych systemów mało przyjaznym środowiskiem i dlatego na przykład ten system w Renault się nazywa asystentem jazdy w korku i na autostradzie, ponieważ tylko tam są warunki, które pozwalają na wykorzystanie tego systemu.
I w ostatnich minutach trochę powiedziałem negatywnych rzeczy o, o tego typu rozwiązaniach, ale nie chciałbym, żeby ten film miał taki jednoznacznie negatywny wydźwięk, ponieważ te systemy są już na tyle zaawansowane i na tyle dobrze działające, że nie trzeba drżeć o swoje życie aktywując je, to raz. Dwa, dzięki doświadczeniom, które producenci zdobywają na, z aktualnie działających tych systemów, za dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat będziemy mogli osiągnąć na przykład czwarty poziom, piąty poziom autonomii i jeździć już zdecydowanie bardziej dopieszczoną technologią, właśnie dzięki temu, co producenci wypracują w dniu dzisiejszym i w kolejnych latach. Więc to jest kolejna, kolejna zaleta tego typu systemów, że one są już aktualnie omontowane w samochodach. Trzecia rzecz, jeśli ktoś lubi tempomaty i na przykład jeździł takim zwykłym tempomatem, a znam osoby, które lubią jeździć w tego typu, z tego typu wspomagaczami, to przesiadka ze zwykłego tempomatu na taki aktywny, jeszcze w połączeniu z systemem utrzymania pasa ruchu, będzie zupełną odmianą, jeśli chodzi o komfort, ponieważ nie mamy głupiego rozwiązania, które będzie jechać bez względu na wszystko z zadaną prędkością, tylko mamy rozwiązanie, które teraz na przykład samemu, same hamuje samochód przed, przed innym pojazdem i gdy jest łuk przede mną, to również bez mojej właściwej ingerencji, tylko z moim nadzorem ten łuk może pokonać, więc dla osób, które i tak korzystają z tego typu technologii, przesiadka na taki aktywny tempomat, utrzymanie pasa ruchu na tych asystentów będzie super fajną rzeczą, więc jeśli ktoś korzysta z tego typu systemów mniej zaawansowanych, to warto moim zdaniem się na coś takiego przesiąść, warto dopłacić, wydać na coś takiego pieniądze, ponieważ jest to naprawdę fajna, fajna rzecz. Jeśli ktoś nie korzysta i ma wątpliwości, to moim zdaniem lepiej jest wydać kasę na coś innego, na inne udogodnienia, już chociażby związane z parkowaniem, z kamerami, z czujnikami, ponieważ to się moim zdaniem bardziej przydaje, żeby w nic nie uderzyć podczas wyjeżdżania z miejsca parkingowego czy coś, to jest nieoceniona, nieoceniona pomoc, a aktywny tempomat, no, przetestować, ale nie do końca osobiście bym polecał, żeby, żeby traktować go jako priorytet podczas konfigurowania samochodu. I dlatego nie wspominam za bardzo o tych tempomatach w swoich filmach, ponieważ po pierwsze długo trzeba mówić, żeby wyczerpać temat odnośnie ich działania. To, to po pierwsze, a po drugie one działają z grubsza tak samo. Nie ma żadnego producenta na podstawie moich doświadczeń, który jakoś by się super wyróżniał na tym polu, że no Teslą nigdy nie jeździłem, tam te, te, te autopiloty są już bardzo sławne, no ale nie wiem jak działają, więc, więc nie mogę tutaj nic, nic dokładnie powiedzieć. Zobaczymy teraz jak, jak zwolni, idealnie tutaj wszystko się dzieje, nie dotykam w ogóle pedału hamulca. Teslą nie jeździłem, ale różnymi innymi markami jeździłem i te tempomaty działają i utrzymanie pasa ruchu z grubsza podobnie, więc musiałbym długo mówić i z grubsza cały czas to samo mówiąc o, o tego typu rozwiązaniach, dlatego staram się uniknąć.
Tego, dlatego powstał taki dedykowany film, który, mam nadzieję, wyczerpał temat, jeśli chodzi o, o tego typu rozwiązania i odpowiedział na pytanie, jak one działają i czy warto się nimi zainteresować. Jeśli ten materiał się podobał, to zachęcam do dania mu łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!